Idziemy sobie. <laughs> Idziemy sobie na kosza. Siema Piszczyk, kozak. O, ekipa. Ale ich dużo. Przybliżymy? Widać, kurwa.
Kurwa.
<laughs> No, o, Franek jest. Franek jest. Karol, Michał. Jakaś pani, jakieś dzieci. Bloki. Nasze bloki są zajebiste. Nasze bloki są zajebiste. O, dzieci mnie wołają. Dzieci mnie kochają. Kurwa. Siema, Franek. Siema, Włodar. No, cześć, Karol. Yo. Siemano, siemano. Włodar, pokaż mordę. Siema, Gołczu! No chodź tu, cipo. Przywitać się.
Z filmem?
Walić film. No chodź. To jest młody Wabi.
Walić film, kurwa. A ze mną?
A z tobą? Ja też mam z tobą się przywitać. Siema, Piszczyk! <laughs> Nasze bloki są zajebiste.
Rozjebali piłkę.
Cześć, dzieci. Co? Dobra, no. Włodar, lecisz. Uuuu. Włodar ciot. No siema, też cię kocham.
Ale kurwa,
No co? Nie! O kurwa.